Nie uwierzycie, jak koszmarne wakacje przeżyła moja znajoma. Miała być wymarzona podróż, słońce, plaża, apartament wynajęty przez internet, piękne zdjęcia w ogłoszeniu i zapewnienia właściciela, że wszystko jest luksusowe, cena kusząca, opinie pozytywne. Przyjechali z mężem i dziećmi z nadzieją na spokojny tydzień. Na miejscu apartament faktycznie wyglądał dobrze. Czyste pokoje, nowoczesna kuchnia i ładne łazienki. Jedyna rzecz, która ją zastanowiła, to dziwne rozmieszczone czujniki dymu, po jednym w każdym pokoju, nawet w salonie tuż nad sofą. Pierwszej nocy nie mogła zasnąć. Miała wrażenie, że ktoś ich obserwuje. Kiedy dzieci zasnęły, zaczęła przyglądać się sufitowi. Wzięła krzesło, wspięła się i zobaczyła coś, co sprawiło, że serce stanęło jej w gardle. W środku urządzenia było małe czerwone światełko. Następnego dnia razem z mężem rozebrali jeden z czujników i wtedy wyszło na jaw, to była miniaturowa kamera. Zrobiło się duszno. W pośpiechu sprawdzili inne pomieszczenia, sypialnia, salon, nawet łazienka. Wszędzie ukryte kamery udające czujniki dymu. To, co miało być bezpiecznym apartamentem, okazało się miejscem pełnym podglądaczy. Znajoma wpadła w panikę. Spakowali się tej nocy, zebrali dzieci i wyjechali, nie informując właściciela. Na policji usłyszeli, że nie jest to pierwszy taki przypadek. Podobne zgłoszenia pojawiały się coraz częściej. Najgorsze było poczucie naruszonej prywatności. Myśl, że ktoś mógł oglądać każdy ruch jej rodziny, sprawiała, że jeszcze długo po powrocie do domu miała problemy ze snem. Od tej pory gdziekolwiek jadą, zawsze zabierają ze sobą mały detektor kamer. Sprawdzają każde pomieszczenie, każdy kąt. To stało się ich nowym rytuałem bezpieczeństwa. Bo wakacje miały być odpoczynkiem, a zamieniły się w przestrogę. Nigdy nie wiesz, kto może patrzeć, nawet gdy myślisz, że jesteś sam.